Katarzyna Kozińska, Lubuskie Centrum Informacyjne. Witam Państwa i zapraszam. A gościem dzisiejszej audycji jest nowa kierownik Ośrodka Adopcyjnego w Gorzowie, pani Monika Wysocka. Dzień dobry, pani kierownik.
Witam serdecznie.
Skąd pani przeszła do ośrodka?
E, przez kilkanaście lat pracowałam w zespole poradni psychologiczno-pedagogicznych w Gorzowie Wielkopolskim. E, tam byłam psychologiem e, i diagnozowałam dzieci i młodzież, a także wspierałam rodziców.
Czyli ta droga, ciągła praca z dziećmi była, prawda? Z dziećmi i rodzicami.
Tak. I rodzicami.
I rodzicami.
Tak.
Także tematyka bliska, tutaj inny zakres jest mhm. działalności. I powiedzmy o wydarzeniu, które się zbliża, ponieważ ósmego kwietnia Ośrodek Adopcyjny organizuje Dzień Otwarty.
Otwarty.
Kto może, do kogo jest skierowane to wydarzenie?
To wydarzenie skierowane jest do wszystkich osób, które rozważają adopcję, które myślą o tym, rozmawiają ze sobą. To, to jest takie wydarzenie, w którym mogą uczestniczyć osoby, które mają mnóstwo dylematów i pytań na temat procedury adopcji, bo wtedy po południu my jako pracownicy ośrodka adopcyjnego jesteśmy otwarci na rozmowę, jesteśmy otwarci na trudne pytania i myślę, że bardzo optymalne odpowiedzi, tak żeby osoby, które rozważają myśl o przysposobieniu dziecka, mogły odpowiedzieć sobie na, na każde pytanie.
Przede wszystkim, czy podołają, czy chcą, a tego bardzo brakuje, tej motywacji w rodzinach.
Mhm. Tak, tak.
Jak wygląda w tej chwili sprawa w ogóle liczby tych osób mhm. czy rodzin adopcyjnych? Jakie są statystyki, jeśli chodzi o ośrodek?
Mhm. Te statystyki zmniejszają się. Tak jak moi pracownicy w ośrodku adopcyjnym mówią, że kiedyś rodzice czekali na dzieci, tak teraz sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, bo, bo dzieci czekają na rodziców.
Mówimy o kryzysie rodzin adopcyjnych i kryzysie też rodzin zastępczych, nie tylko w naszym województwie, ale także w całym kraju. Jest to problem, który się pojawił i który, który trwa. I tutaj próbujemy na wszystkie możliwe sposoby zaradzić temu. I dlatego te dni otwarte to, to jest taki nasz odzew i, i, i to jest też nasza zachęta do tego, żeby móc rozmawiać, bo kiedy rozmawiamy, wtedy też nasze lęki, obawy, pewne dylematy zmieniają się, tak? Wtedy więcej wiemy, wtedy nasze lęki obniżają się i wtedy możemy wykonać kolejny krok do tego, żeby, żeby być może podjąć tą ważną decyzję taką życiową, żeby móc adoptować dziecko.
Lęk wynika, jak pani mówi, z niewiedzy, więc powiedzmy, jak wygląda taka droga, kiedy rodzina podejmuje decyzję, że chce spróbować, chce podjąć to wyzwanie bycia rodziną adopcyjną, zgłasza się do ośrodka, co dalej?
Mhm. Rodzina zgłasza się do ośrodka i przede wszystkim rozmawia z pierwszym prac- pierwsza rozmowa to jest rozmowa z pracownikiem merytorycznym. Pracownik, przede wszystkim no, taki dyżurujący pedagog, tak, rozmawia z rodzicami i mówi, co, co powinno, od czego powinni rozpocząć rodzice, żeby, żeby móc uruchomić procedurę adopcyjną, jakie dokumenty przygotować. Rozmawia także o ich motywacji wewnętrznej, o, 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 o ich takiej też sytuacji, która ich skłoniła do tego, żeby odwiedzić ośrodek adopcyjny i rozłożyć adopcję. To jest, myślę, że taka bardzo bliska i bardzo głęboka rozmowa, taka pierwsza. Tak, nigdy też nie mówimy na pierwszej rozmowie, że ta procedura ruszyła. Jesteśmy bardzo czujni, bardzo empatyczni, bo rodzice, przyszli rodzice zawsze mają też czas na zastanowienie się. Kiedy jednak podejmą decyzję, że rozpoczynają procedurę, to z chwilą, kiedy złożą pierwsze dokumenty, tak, to my wtedy już wiemy, że, że ta procedura rusza. Wtedy rodzice zbierają dokumentację, składają ją do ośrodka, wtedy też umawiamy na badania psychologiczne, umawiamy się na wywiad. I to myślę, że, że trwa powoli, cyklicznie, rodzice się w tym oswajają, dużo dostają też wsparcia ze strony pracowników ośrodka adopcyjnego.
No właśnie, mówiąc procedura, mówiąc przysposobienie, to jest wszystko takie instytucjonalne, a to są ludzkie emocje, to są rodziny, które po prostu pragną mieć dzieci.
Tak, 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 tak,
I bardzo Bardzo wrażliwy temat.
Tak.
Czy wy pomagacie?
Pomagamy. Pomagamy, wspieramy, e, rozmawiamy bardzo dużo, e, jesteśmy dostępni, tak? Czasami e, przyszli rodzice potrzebują rozmowy telefonicznej, czasami potrzebują spotkania, czasami potrzebują częstszych spotkań i takiego wsparcia emocjonalnego i my im w tym procesie e, towarzyszymy.
No, ale że to jest też instytucjonalne, to trzeba pewnie mnóstwo dokumentów, zaświadczeń i tak dalej.
Hmm?
Czy tak jest?
Nie.
Czy, i, czy, czy, i czy tu ośrodek pomaga przeprowadzić przez tę procedurę?
Pomagamy, dostosowujemy.
Są te mity takie, które tego dotyczą.
Tak, to są oczywiście mity i, e, i myślę, że to urasta do bardzo dużego problemu. A tak naprawdę na stronie ośrodka adopcyjnego mamy wykaz dokumentów i to naprawdę tych dokumentów nie jest zbyt dużo. Myślę, że są to takie dokumenty, które tak trochę pokazują nam taką sytuację, jakbyśmy się starali o nowe jakieś miejsce w pracy, tak, czy jakbyśmy składali dokumenty do jakiegoś, myślę, że do takiej instytucji, gdzie no, musimy wykazać się niekaralnością, tak, gdzie dostajemy opinię z miejsca, z miejsca pracy, gdzie piszemy swoje życiorysy, tak, bo myślę, że to jest ważniejsze, żeby napisać życiorys, żeby przedstawić siebie jako członka rodziny, jako dobrego przyjaciela, tak? To nie są, myślę, że, że takie trudne dokumenty. One są w wykazie. My też dostosowujemy się do tempa tych rodziców, tak? Że to nie jest tak, że my dajemy jakieś sztywne terminy i, i, i że, że oni mają w tych terminach się zmieścić.
Bo to jest najważniejsza decyzja w życiu czasami.
Tak, tak. To jest ta, taka bardzo ważna decyzja i my dostosowujemy się do ich tempa, e, wspieramy ich w tym, e, rozmawiamy o tym, czasami też podpowiadamy, e, tak, e, ja, ja, jak mogą sobie zaplanować ten czas, e, bo to jest bardzo ważne, żeby się nie spieszyć. To jest, e, myślę, że taka długa droga, taka emocjonalna długa droga, bo nie chodzi mi o taki czasookres, tylko o, o dorastanie, dojrzewanie do tego procesu, kiedy, kiedy no, no, no to dziecko pojawia się w ich rodzinie.
W, w tym domu. A jak, jaka jest, jak to wygląda, to pojawianie się dziecka w domu?
Tak.
Jak tutaj, jaka jest rola ośrodka wtedy?
No. Rola ośrodka jest taka, że, że to my szukamy odpowiednich rodziców dla dziecka.
Nigdy nie szukamy dziecka dla rodziców, tak? My musimy odpowiadać na potrzeby dzieci, które są zgłoszone do adopcji i poszukiwać tak długo rodziców, którzy będą odpowiadali na potrzeby dziecka. I nasza rola jest taka, że bardzo długo się zastanawiamy, analizujemy, tak żeby w sposób optymalny rodzice mogli wypełnić potrzeby dziecka zgłoszonego do adopcji.
Diagnozujecie to poprzez tak naprawdę kontakt, rozmowę, nie?
Kontakt, rozmowę, testy, ale przede wszystkim rozmowa. Czasami kilka rozmów, czasami naprawdę dużo spotkań. Tak,
Odwiedzacie też miejsce zamieszkania, tak? Sprawdzacie warunki.
oczywiście sprawdzamy warunki, ale to też myślę, że wiele osób może to przerażać i przerastać, że, że nie wiem, że mamy bardzo wygórowane oczekiwania, jeżeli chodzi o warunki. Nie, nie. My po prostu przychodzimy, sprawdzamy, to znaczy sprawdzamy, zapoznajemy się z życiem e, przyszłych rodziców, zapoznajemy się z tym, jak żyją, funkcjonują, e, ale na, na pewno nie są to wygórowane jakieś wymagania, tak? Ważne jest, żeby, e, żeby rodzice tego się też nie obawiali, że, e, że my będziemy chodzić, rozpytywać. Absolutnie nie. To jest ich prywatna sprawa, e, nikt się nie będzie, nie wiem, nie pytał, tak, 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 jacy oni są i tak, tak, i czy, czy, czy spe, spe, spełniają kryteria.
Sąsiadów pytał, jacy oni są, tak? Czy się nadają na rodziców?
Absolutnie nie. To jest naprawdę taka bardzo intymna rozmowa, intymne spotkanie w domu, w miejscu zamieszkania tych rodziców. Także tego też się nie powinni obawiać, bo myślę, że, że czasami takie wyobrażenia, że my mamy naprawdę bardzo wysokie oczekiwania, to odstraszają.
Odstraszają. Nie? To jest ten lęk, który dzisiaj nam wszędzie towarzyszy, po co go jeszcze dokładać, więc my te mity odczarowujemy, szanowni państwo, ale też chciałam zapytać, jak wygląda to, kiedy to dziecko trafia już do rodziny.
Tak? Tak. Tak. Tak.
Jaka jest tu rola y, ośrodka?
Mhm. Też wspieramy. Też wspieramy.
Co to znaczy to przysposabianie?
Ro- tak, tak. Na początku, kiedy no, znajdujemy rodziców dla dziecka, tak, to zaczyna się ta, taki piękny czas, kiedy rodzice nawiązują relacje z dzieckiem. Jak jest malutkie dziecko, to, to nawiązywanie relacji trwa troszeczkę krócej, jak jest trochę starsze dziecko, to trwa trochę dłużej. Tak? I to jest piękny czas, ale zarazem też e, myślę, że bardzo dla nas taki znaczący, tak? Bo my im towarzyszymy przy pierwszym spotkaniu, czasami pojawiamy się w trakcie tych spotkań z dziećmi, kiedy rodzice zastępczy, kiedy pracownicy ośrodka i rodzice, którzy chcą przysposobić dziecko, uznają, że to już jest odpowiedni czas, wtedy ośrodek adopcyjny przygotowuje całą dokumentację i składa wniosek do sądu. I sąd wydaje postanowienie o preadopcji. Pre...
To długo trwa?
Wydawanie postanowienia?
Tak.
Nie, nie, nie. Tutaj chcę powiedzieć, że, że, że sądy...
Kiedy wy już, wy już orzekniecie, że, że, że to jest ten moment, że można, tak? Że już można ten krok podjąć.
Tak, tak. Składamy wniosek i to jest naprawdę krótki czas, kiedy sąd wydaje postanowienie i wtedy rodzice mogą już zabrać dziecko do domu. I sąd także wyznacza okres, ile będzie trwała taka preadopcja, bo to się tak nazywa, preadopcja. I wyznacza też termin sprawy, kiedy już będzie no, postanawiał o adopcji. Tak? I w tym okresie preadopcji my często też odwiedzamy te rodziny, wspieramy. Czasami rodzice przychodzą do nas, czasami my jeździmy do nich, tak? Bo, bo, bo takie są też nasze zadania. Dużo też rozmawiamy, upewniamy się, tak, czy ten cały proces idzie w dobrym kierunku, jak jest dziecku, jak, jak jest rodzicom. I my jesteśmy bardzo, bardzo tutaj otwarte jako pracownicy ośrodka na to wsparcie emocjonalne, bo to jest niesamowite wydarzenie. Tak? To się po prostu, to, to jest jedyne, jedyne w życiu wydarzenie, kiedy to ich upragnione dziecko pojawia się w domu. I
I to też rodzi ze sobą też różne emocje, nie? To, to dziecko też musi się jakby uczyć tego, tak, tak, od siebie.
tak, tak, tak. Uczyć, bo wszyscy się uczą nawzajem, tak? I wtedy się zaczyna takie prawdziwe też życie, nie? Takie życie rodzinne, życie domowe. I oni się uczą siebie, wypracowują swój wspólny język. I to jest taki bardzo, myślę, że magiczny czas, ale też taki czas, kiedy, kiedy pojawia się mnóstwo pytań. I my też staramy się tutaj odpowiadać, pomóc w odpowiedziach albo też sugerować, gdzie mogą szukać wsparcia, na przykład jakiegoś medycznego.
Mhm.
Nie?
To jest niezwykle istotne, że to wsparcie jest na każdym etapie, prawda? I, przez, i tak zwanego przysposabiania, i przygotowania, ale później także, kiedy już to dziecko w tej rodzinie jest, że nie zostają Państwo sami z, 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 nawet z problemami, które się w trakcie pojawiają.
Tak, tak, tak. Jest. Nie.
A ja chciałam tylko jeszcze dopytać, na jakim etapie dziecko trafia do, do adopcji? Ono jest po pieczy zastępczej? Jaki moment jest, jaka jest droga od jakby odebrania od, od tej rodziny biologicznej?
Mhm. Dziecko tak naprawdę Musi mieć unormowaną sytuację prawną. To jest bardzo ważne, tak? I dopóki nie ma unormowanej sytuacji prawnej, to wtedy nie możemy mówić o, o tym, że jest zgłoszone do adopcji. I tutaj no, nie jestem w stanie powiedzieć, jak to długo trwa, bo to są indywidualne sprawy życiowe tych dzieci i tym już się zajmuje piecza zastępcza.
Mhm. Oczywiście, ale na tym etapie, kiedy już jest dziecko jakby skierowane do tego, żeby do, do, do adopcji, jeśli tak mogę to określić, to ono już musi mieć tę sytuację prawną uregulowaną.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Czyli nie ma jakby zagrożenia tego, że będzie coś niejasnego, że, że, że nie wiem, że zostanie to dziecko odebrane tym rodzicom.
Tak. Tak, tak. Absolutnie nie. To już jest uregulowana sytuacja, to są postanowienia sądu, tak, to, to tak naprawdę jest już cały, cały proces zakończony i wtedy dopiero możemy mówić o poszukiwaniu rodziców dla tego dziecka.
To zapraszamy do tego pięknego czasu, prawda?
Tak, tak, tak.
Dzisiaj jak możemy tych rodziców zachęcić do tego, to tak naprawdę, no cóż, jak już podejmą tę decyzję, niech się już, nie, nie, niech się w tej decyzji dobrze, może nie wiem, nie, nie że zastanowią, bo to jest wiadomo, to jest bardzo ważna decyzja, ale upewnią może, prawda?
Bardzo. Upewnią, tak, upewnią. Czasami jedna rozmowa, tak, otwiera. Czasami jedna ro- rozmowa, no, no, to, to jest taka, taka pierwsza rozmowa, to jest także pierwszy krok w tym procesie, tak? I do tego też zachęcamy, że, że warto rozmawiać.
I to jeszcze nic nie oznacza. Ta rozmowa, ta rozmowa to jest ten początek.
I to jeszcze nic nie oznacza, tak? Tak.
Do tego początku Państwa zachęcamy, a ósmego kwietnia w godzinach od... Yy...
Od godziny czternastej do osiemnastej serdecznie zapraszamy do ośrodka adopcyjnego przy ulicy Kosynierów Gdyńskich pięćdziesiąt F.
I gdzie?
Będziemy dyżurować, zachęcamy do rozmowy. Mam nadzieję, że udzielimy Państwu bardzo ważnych informacji i odpowiedzi na nurtujące Was pytania.
Także serdecznie zapraszamy, a gościem audycji była kierownik Ośrodka Adopcyjnego w Gorzowie, pani Monika Wysocka. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.